Kupując działkę budowlaną są trzy rzeczy, które warto zbadać. Jedna oczywista i dwie mniej oczywiste. Pierwsza to jest badanie geotechniczne gruntu. Sprawdzić tym badaniem nośność gruntu, jego przydatność na cele budowlane. Zrobię to dla Ciebie geolog, robiąc odwierty. Drugim badaniem, które warto przeprowadzić, jest sprawdzenie starszych map. To, co widzisz dzisiaj, równą płaską działkę, niekoniecznie tak musiało wyglądać kilka lat temu. Sprawdź starsze mapy, czy były tam poprzednio jakieś budynki lub może jakiś staw, który został zasypany. Nagminne jest, że budynki się rozbiera, natomiast zostawia fundamenty, które gdzieś są ukryte w gruncie. Równie często zdarza się, że stare stawy są zasypywane byle czym. Takie niespodzianki odkryjesz dopiero po ściągnięciu humusu i rozpoczęciu prac ziemnych i generuje to dużo większe koszty tych prac. Ostatnią rzeczą, którą warto sprawdzić, jest najmniej oczywiste badanie, a istotne szczególnie w dużych, zurbanizowanych aglomeracjach. To jest badanie chemiczne gruntu, szczególnie istotne w terenach rewitalizowanych, gdzie mieściły się zakłady pracy czy jakieś fabryki. Badanie chemiczne gruntu ma na celu sprawdzenie zanieczyszczeń tego gruntu. W przypadku wykrycia zanieczyszczenia gruntu, koszt wymiany tego gruntu może przekroczyć kilkukrotnie wartość tej działki budowlanej. Nie chcesz tego doświadczyć na swojej działce. Jeżeli chcesz uniknąć wpadki, kupując działkę, obserwuj homependium, nieruchomości bez zawiłości.